Od tysiącleci ludzie utrwalają swoje myśli i działania. Dziedzictwo dokumentacyjne jest bezcennym świadectwem historii i rozwoju cywilizacji. Należy je zatem chronić i upowszechniać. Przesłanki te legły u podstaw programu Pamięć Świata, który został zainicjowany przez Organizację Narodów Zjednoczonych do spraw Oświaty, Nauki i Kultury w 1992 roku. Oprócz międzynarodowej listy tworzone są rejestry gromadzące obiekty o szczególnym znaczeniu dla poszczególnych krajów lub regionów. W 2014 roku w Warszawie została zainaugurowana Polska Lista Krajowa programu UNESCO Pamięć Świata, która to objęła zaledwie cząstkę skarbów znajdujących się w polskich archiwach, bibliotekach i muzeach. Teraz zaś, w ramach drugiej edycji programu, na polskiej liście krajowej pojawiają się kolejne zabytki. Pamięć Polski. Pamięć świata.
Przybyłam do Krakowa i zaczynam od kluczowego miejsca. Jestem na Wawelu, w archiwum krakowskiej kapituły katedralnej. Tu przechowywany jest akt Unii Krewskiej z 1385 roku. Najczęściej uważa się, że złote czasy historii Polski to okres panowania Jagiellonów. Ten akt to w pewnym sensie moment, od którego wszystko się zaczęło. W tym dokumencie wielki książę litewski Jagiełło zadeklarował, że przyjmie chrzest. Zapadła decyzja o chrystianizacji Litwy. Jagiełło poślubić ma Jadwigę, zasiąść na polskim tronie. No i także zadeklarował, że wszystkie jego ziemie litewskie i ruskie zostaną przyłączone na zawsze do korony Królestwa Polskiego. To był jednak dopiero początek długiej drogi, której zwieńczeniem była Unia Lubelska w roku 1569. To dopiero wtedy powstała Rzeczpospolita Obojga Narodów. Ja mam swój ulubiony fragment tego dokumentu i to jest krótka wzmianka o tym, że Jagiełło zapłacić ma 200 tysięcy florenów za zerwanie zaręczyn Jadwigi z austriackim księciem Wilhelmem Habsburgiem. Jadwiga ciężko przeżyła to zerwanie, bo Wilhelm Habsburg był jej po prostu bliższy. Podobno próbowała nawet wydostać się z Wawelu, wyrąbując sobie drogę toporem, aby uciec do księcia Wilhelma. Ale ostatecznie zwyciężyły względy polityczne i perspektywa chrystianizacji Litwy. Jadwiga została żoną Jagiełły. A Wilhelm Habsburg do końca nie dał za wygraną. Ożenił się dopiero, gdy dowiedział się, że Jadwiga umarła.